Łajka została wysłana w przestrzeń przed planowaną pierwszą kosmiczną podróżą człowieka. Umieszczono ją w hermetycznym pojemniku z zapasem tlenu i jedzenia, wystarczającym tylko na zaspokojenie egzystencjalnych potrzeb. W czasie startu, lotu na orbitę oraz stanie nieważkości dane nie wykazały nieprawidłowości w przebiegu fizjologicznych funkcji organizmu psa. Nie stwierdzono negatywnego wpływu promieniowania kosmicznego. Oczywiście zarejestrowano nadmierny stres spowodowany hałasem, wibracjami, przyspieszeniem i przeciążeniem.
Zapewne już niedługo usłyszymy w eterze wesole Hał, hał, jestem na Księżycu.
Łajka zginęła jednak już po 7 godzinach w wyniku przegrzania i stresu. Chociaż prawdę ujawniono dopiero w 2002 roku, 45 lat po zakończeniu misji. Początkowo przekaz był taki, że przeżyła 10 dni. Raz mówiono o tym, że podano jej zatrute jedzenie, aby nie musiała konać w męczarniach, a raz, że doznała hipoksji, czyli niedotlenienia. Stała się legendą kosmicznych odkryć. Często pojawia się w kulturze, powieściach, komiksach, piosenkach, filmach, grach. Na jej cześć jedna z brytyjskich rockowych grup nazwała tak swój zespół, a Zbigniew Herbert napisał wiersz pod tytułem Naprzód pies.
Więc naprzód pies, poczciwy kundel, który nas nigdy nie opuścił. Latarnie ziemskie śniąc i kości, w swej wirującej budzie uśnie.
Nie była pierwszą, która próbowała lotu w kosmos. Cygan i Dezik były pierwszymi psami, które przeżyły lot suborbitalny. To był rok 1951. W trakcie takiego lotu szybkość rakiety napędzającej nie wystarcza, żeby umieścić na orbicie jakikolwiek obiekt. Psy dotarły na wysokość 100 km. Po wielu innych testach ZSRR przeszedł wreszcie do fazy orbitalnej. Właśnie wtedy miała nieszczęście wziąć w niej udział Łajka. Po niej w sierpniu 1960 roku były jeszcze Biełka i Striełka, które wróciły żywe z kosmicznej wyprawy. Wydarzyło się to kilka miesięcy przed pierwszym orbitalnym lotem człowieka. Przecież 12 kwietnia 1961 roku Jurij Gagarin pojawił się w kosmosie. Jedno ze szczeniąt Striełki zostało podarowane dzieciom prezydenta Stanów Zjednoczonych Johna Fitzgeralda Kennedy'ego. Historia zwierzęcych lotów jest jednak znacznie dłuższa. W 1783 roku nastąpił pierwszy załogowy lot zaplanowany przez braci Jacques'a i Josepha Montgolfier.
Zbudowali balon na ogrzane powietrze, na pokładzie którego znalazły się owca, kogut i kaczka. Próbowano ustalić w ten sposób, jaki wpływ na organizmy będzie mieć podróż powietrzna. Okazało się, że nie było tak źle. Zwierzaki unosiły się na wysokość 1500 stóp, czyli 457 metrów. Po tej próbie rozpoczęto przygotowania do lotu z udziałem ludzi. Claude Ruggieri był uważany za dziwaka. Raz po raz odpalał konstruowane przez siebie rakiety. Był to początek XIX wieku. W swoich rakietach umieszczał myszy i szczury. Projektował spadochrony, tak by rakiety odzyskiwać. Elon Musk XIX wieku. Później sprawdzał, czy zwierzaki żyją. Bywało różnie. Tuż po II wojnie światowej w 1946 roku siły powietrzne Stanów Zjednoczonych rozpoczęły w Alamogordo w stanie Nowy Meksyk eksperymenty biomedyczne z wykorzystaniem balonów. Już wtedy badano warunki na dużych wysokościach, w których miał się znaleźć człowiek, rakiety czy statki kosmiczne. Szczególnie ważne było zbadanie efektów działania promieniowania kosmicznego. Balony osiągały pułap nawet 30 km. Początkowo wynoszono na duże wysokości tylko nasiona roślin. Pierwsze trzy balony wysłane w latach 47-48 wróciły z powrotem, a w latach 50. eksperymentowano z myszami i chomikami. Większość tych eksperymentów nie przeżyła przez rozszczelnienie kapsuły lub poprzez spłonięcie. 28 września 1950 roku po raz pierwszy udało się sprowadzić balon z powrotem. Wszystkie myszy, a było ich 8, czuły się doskonale i mogły harcować. Ale to wciąż nie był kosmos. Dlatego, że umowna granica kosmosu znajduje się powyżej 100 km nad Ziemią. To tak zwana linia Karmana. Balonami nie dało się tego zrobić. I tak ruszył projekt Blossom. Nie jest tajemnicą, że Amerykanie przejęli technologię Niemców z czasów II wojny światowej, a także ich specjalistów, którzy pracowali nad udoskonaleniem rakiet V2. Te rakiety były używane m.in. do ostrzału miast. Ich długość to 14 metrów, średnica 1,65 m, a masa startowa 13 ton. Jednostopniowy napęd na paliwo ciekłe w ciągu 80 sekund potrafił rozpędzić rakietę do prędkości ponaddźwiękowej. No ale przecież V2 nie były projektowane do celów badawczych, tylko bojowych. Były niestabilne w górnych warstwach atmosfery. Dlatego naukowcy z Uniwersytetu Harvarda rozpoczęli współpracę z naukowcami z Laboratorium Badawczego Marynarki.
Na początku 1946 roku opracowali program lotów rakietowych z bazy White Sands Proving Ground w Nowym Meksyku. Celem projektu Blossom było zbadanie właśnie górnych warstw atmosfery. Jeszcze tego samego roku pierwszymi organizmami wyniesionymi w przestrzeń kosmiczną za pomocą rakiet były nasiona różnych gatunków zbóż. Nie udało się ich odzyskać. Dopiero podczas trzeciego lotu odzyskano nasiona kukurydzy. 20 lutego 1947 roku rakieta V2 po raz pierwszy w historii ludzkości wyniosła w kosmos zwierzęta, muszki owocowe. Celem misji było wystawienie organizmów na promieniowanie kosmiczne i sprawdzanie, jak sobie z tym radzą. Na początku wszystko szło ok, ale po kilkudziesięciu sekundach rakieta straciła stabilność w górnych warstwach atmosfery. Na wysokości 109 km uruchomiono system spadochronowy, do którego był przymocowany pojemnik z muszkami. Pojemnik odzyskano, a u muszek nie stwierdzono negatywnych skutków lotu. Rok później do zespołu White Sands, zajmującego się projektem Blossom, dołączył James Hendry, naukowiec z Ohio. Marzył on o tym, aby sprawdzić, jak organizm radzi sobie ze stanem nieważkości. Dalsze prace kontynuowano pod kryptonimem Albert. Ich celem było wyniesienie przedstawiciela naczelnych poza ziemską atmosferę. Wybór padł na rezusy. Rezusy wykazują sporą inteligencję. Fizjologicznie są bardzo podobne do ludzi. Na początek wybrano dwie małpy, co ciekawe, jedna z nich przewidziała, że to raczej dobrze się nie skończy i zwiała naukowcom. Drugiej nadano imię Albert. W kapsule umieszczono system podtrzymywania życia, aparaturę tlenową, środki pochłaniające dwutlenek węgla oraz sprzęt do monitorowania funkcji życiowych pasażera. Kapsułę wyposażono również w spadochron. James Hendry podał zwierzęciu środki znieczulające i uspokajające. 11 czerwca 1948 roku Albert wyruszył w podróż. Rakieta dotarła do wysokości 68 metrów, a więc do granicy kosmosu sporo brakowało. Zawiodło wszystko. Aparatura pokładowa i system spadochronowy. Albert zmarł przez problemy z oddychaniem, a nawet gdyby nie to, nie oszukałby przeznaczenia. Naukowcy mimo tragedii wysyłali kolejne małpy, oznaczając je kolejno jako Albert II, Albert III i Albert IV.
Żaden z Albertów nie przeżył. Albert II, choć znalazł się w kosmosie jako pierwszy naczelny w historii świata, był 134 km nad powierzchnią Ziemi, ale niestety rozbił się o Ziemię. Spadochron nie zadziałał. Albert III zginął tuż po starcie, kiedy to doszło do eksplozji rakiety. Albert IV radził sobie doskonale, przetrwał start, osiągnął wysokość 130 km. Dane wskazywały, że małpa żyła do samego końca, jej funkcje życiowe były w normie. Niestety zginął, gdy jego kapsuła uderzyła o ziemię. Całą misję nazwano Rzezią Albertów. Nadeszły lata 60. To czas, kiedy Amerykanie przystąpili do realizacji programu załogowych lotów kosmicznych, mających na celu wyniesienie astronautów na orbitę okołoziemską. Był to program Mercury. Program przewidywał dwie fazy przygotowań z udziałem zwierząt. W fazie pierwszej planowano loty małych naczelnych na rakietach Little Joe. Zarówno Sam, jak i Miss Sam poradzili sobie świetnie, wracając bezpiecznie na Ziemię. W drugiej fazie planowano przeprowadzenie badań na szympansach. Program zakładał wykorzystanie dokładnie tej samej aparatury biomedycznej, w jaką mieli być wyposażeni astronauci. Lot miał być jednak poprzedzony treningiem i to bardzo trudnym treningiem. Naukowcy trenowali 8 szympansów, nagradzając plasterkami bananów za prawidłowo wykonane polecenia i dając kary elektrowstrząsem za popełniane błędy. W końcu wybrano szczęśliwca, który miał polecieć w kosmos. Był nim Ham, ale nie chodziło o to, że brakowało mu kultury albo że był niemiły. To akronim od Holloman Aeromedical. To miejsce, gdzie Ham był przygotowywany do lotu. Rakieta Mercury Redstone 2 wyniosła Hama na wysokość 250 km. W czasie 16-minutowego lotu przez 6 minut przebywał w stanie nieważkości i wykonywał wytrenowane wcześniej czynności. W kapsule doszło do rozszczelnienia, ale dzięki kombinezonowi z aparaturą do podtrzymywania życia wszystko skończyło się szczęśliwie. Kapsuła wodowała w Oceanie Atlantyckim. Co ciekawe, Ham nie pozwolił sobie wejść ponownie do kapsuły, nawet gdy czterech silnych mężczyzn próbowało go tam umieścić w celu wykonania fotografii. Wszystkie zebrane dane były jednak w normie. Po kosmicznej misji Ham zamieszkał w zoo w Waszyngtonie. Zmarł 22 lata po wykonanej misji, a jego lot i zebrane doświadczenia zostały wykorzystane przez Alana Sheparda, pierwszego amerykańskiego astronauta. I teraz moment, na który czekają wszyscy miłośnicy kotów. Czy kot też brał udział w kosmicznej misji? Tak. Félicette to pierwsza i jedyna kotka w kosmosie.
Związek Radziecki testował możliwość przetrwania lotu kosmicznego na bezpańskich psach. Stany Zjednoczone posyłały małpy, a Francja kotkę. Félicette została zwerbowana do francuskiego programu kosmicznego wraz z 13 innymi kotami prosto z ulic Paryża. Naukowcy przez kilka miesięcy określali parametry zdrowotne kotów. Oceniali, jak działa ich mózg, jaka jest wrażliwość na przeciążenia, sprawdzali wydolność organów wewnętrznych. Koty przesłano do Algierii, a tam czekała na nie rakieta Veronique. Wybrano tego jedynego, Felix. Świetna budowa kociego ciała, doskonałe warunki, jak się okazało, spryt. Felix uciekł naukowcom w trakcie przygotowań do startu. Wówczas do misji wkroczyła ona, Félicette. Jej suborbitalny lot trwał 10 minut. Kapsuła szczęśliwie powróciła. We Francji kotka stała się bardzo popularna. Niestety zmarła 2 miesiące po misji podczas operacji usunięcia elektrod. W grudniu 2019 roku na terenie Międzynarodowego Uniwersytetu Kosmicznego w Strasburgu odsłonięto pomnik Félicette. Na pomnik złożyły się setki osób zbierające na ten cel 57 tysięcy dolarów. W ramach eksperymentów z udziałem zwierząt i roślin ludzie wysyłali w przestrzeń kosmiczną nasiona kilkunastu gatunków roślin, zarodniki grzybów, glony, bakterie, muszki owocowe, myszy, szczury, chomiki, świnki morskie, króliki, psy, koty czy małpy. Takie eksperymenty budzą ogromne kontrowersje. Nie trzeba tłumaczyć dlaczego. Na szczęście teraz wykorzystuje się modele. W misji Artemis 1 udział wzięły manekiny. Gdyby nie poświęcenie tych wszystkich dzielnych zwierząt, pewnie eksploracja kosmosu nie przybrałaby takich rozmiarów, jak miało to miejsce w latach 60. i 70. ubiegłego wieku. Czy było warto i czy powinno tak być? Ich miejsce jest na Ziemi. A nasze?